Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku. Byliśmy w Niemczech, wróciliśmy do Polski. To już nie te czasy, że się mówi: Andrzej, zabierz mnie do Reichu. Dziś z tego Reichu to trzeba wracać do Polski, bo tutaj <laughs> kraj miodem i mlekiem płynący.
Lepiej.
Ale my wróciliśmy do swojej rzeczywistości, tak więc witamy z powrotem na budowie. Kolejne etapy i tym razem nie to, że będzie takie pitu-pitu, tylko moi drodzy, zmiany, zmiany, zmiany. Pamiętacie, jak wszystko robiliśmy z przygotowaniem do tego, żeby zrobić najpierw wylewki, zrobić wodę użytkową i zrobić ogrzewanie podłogowe, a dopiero potem tynki? To z dnia na dzień się to wszystko zmieniło. Tak więc teraz już robimy zupełnie odwrotnie. Teraz będziemy robić tak, jak Pan Bóg przykazał, jak to się mówi, czyli tak, jak powinno to być, czyli najpierw wytynkowane zostaną ściany, a potem dopiero zrobiona podłoga. Z w sumie to z jednego powodu tak naprawdę. Po prostu ekipy, z którymi ma- majster nawiązywał e, kontakt, miały terminy koniec lutego, początek marca. Natomiast jednej ekipie wysypała się jedna inwestycja. I dzięki temu chłopaki wchodzą od jutra. Dziś mamy poniedziałek, tak więc jest ostatnia e, tak zwana przygotówka i jutro zaczynają tutaj wchodzić tynkarze i będą wykonywali e, tynki. Co się z tym wiąże? Pamiętajcie, jeśli chcecie robić na przykład najpierw wylewki, a dopiero potem tynki, to musicie wiedzieć to, że tynkarz wtedy z metra będzie sobie liczył troszeczkę więcej. Dlaczego? No bo przecież ma mniej teoretycznie ściany do wytynkowania, a no dlatego, że już wtedy musi bardziej tutaj dołożyć więcej pracy. Musi zabezpieczyć podłogę, przede wszystkim ciągnąć od samej wylewki, tu już musi e, ten tynk ładnie zalizywać, a tak to ma tu jeszcze gdzieś dwadzieścia parę centymetrów, żeby tutaj obsrać, obsmarkać, a tutaj dopiero już wygładzić, tak jak będzie docelowa podłoga i im jest zawsze łatwiej, dlatego też e, zawsze parę złotych więcej z metra będą wtedy od tego, od tej roboty brali. Tak więc takie info dla Was, żebyście wiedzieli, że jeśli się zdecydujecie na podłogi najpierw, to tynkarze trochę więcej z metra Was potem e, policzą. E, dobra, jakie tynki pytacie? Tynki miały być cementowo-wapienne, no ale u majstra są zmiany i nic nie może być tak, jak zaplanował na początku, więc tynki wiadą gipsowe.
Tak mi się wydaje, tak, tak zrozumiałam.
Chyba, na prawdopodobnie, ale jeśli majster podjedzie, to potem skorygujemy.
Majstra nie ma, nie możemy się zapytać.
Powód tej decyzji? Cena. Bo tynk gipsowy, przynajmniej tutaj jak majster się dowiadywał, wychodził znacznie taniej niż tynk cementowo-wapienny. Ja to jest tam gansegal, ja tu mieszkać e, nie będę. E, z takich e, kolejnych rzeczy, które jeszcze zostały zrobione przed e, tynkami i przed wylewkami, to pojawiła się instalacja do klimatyzacji. Majster będzie miał klimatyzację e, tutaj w tym miejscu. Nisko.
Ale tak to zrobił. E, tak więc e, tutaj będzie klimatyzacja i to będzie jedyna chyba jednostka u niego w domu, jak się dorobi, ją sobie tutaj kupi. W sypialni e, namawialiśmy go, żeby też sobie zainstalował, ale powiedział, że mu tam jest niepotrzebna. Tak więc tak to wygląda. No i pytaliście, chcieliście wiedzieć, jak wygląda ta sytuacja z odprowadzeniem skroplin. Oczywiście można te skropliny przebić przez ścianę i puścić, niech tam sobie kapie, ale tam będzie taras i majster nie chciał, żeby ten taras był po prostu cały czas, wiecie, w wodzie, jakby to było w użytku. Dlatego chłopaki, którzy przyjechali, zresztą serdecznie pozdrawiamy, piwka od was e, w, na specjalną okazję trzymam, bo to wiecie, piwowary, tak więc to nie jest tak, że se walniemy perełkę po pracy. E, I tak to wygląda. Nie będę teraz go tutaj odpieczętowywał, bo on jest tutaj już za, zabezpieczony. Może otworzę? No nie, nie otworzę, nie chcę tutaj brudzić.
Nie, chyba nie.
Generalnie to jest suchy, suchy syfon i zobaczcie, tutaj jest instalacja skroplinowa. Jakimi rurkami idzie? To jest szesnastka, dwudziestka, dwudziestka chyba, nie? Tak więc dwudziestką jest tutaj wpuszczone na jakiejś uszczelce wargowej e, do tego syfonu. E, W momencie, kiedy nie ma wody tutaj i jest na przykład zima, nie używamy klimatyzacji, bo tylko używamy jej do schładzania. Tu jest taka specjalna kulka, jak ta woda wyschnie, ta kulka opada, dociska uszczelkę i nie mamy żadnych tutaj nieprzyjemności.
Nic nie śmierduli.
Nic nie śmierduli, to nie, nie sugerujcie się, że to taka pucha wystaje, to jest to po prostu puszka, żeby później na gotowym tynku ją sobie uciąć do odpowiedniej wysokości i założyć klapkę. Tak więc tak to wygląda, tutaj widzicie, jest wszystko dopuszczone. Jeśli chcecie wiedzieć, co jest potrzebne do założenia takiej instalacji klimatyzacji, no to tak naprawdę z rozdzielnicy doprowadzamy sobie prąd do jednostki zewnętrznej, czyli gdzieś, gdzie najczęściej na zewnątrz ona stoi albo wisi na ścianie. Polecam na ścianie północnej to zrobić, tam wtedy nie ma nasłonecznienia, aczkolwiek niektórzy mówią, że to nie ma znaczenia, na jakiej stronie to, to stoi. I przewód, o dziwo, trzy razy półtora wystarczy. My oczywiście daliśmy trzy razy dwa i pół, natomiast później kabel, który będzie szedł, czy tam przewód komunikacyjny od naszej jednostki zewnętrznej do jednostki wewnętrznej, to jest przewód pięć razy
Bo półtora albo dwa i pół.
pięć razy jeden, półtora, chyba pięć razy półtora, tak. Także zobaczcie, tutaj wygląda raz, dwa, trzy, cztery, pięć, o. Tak on wygląda, pięć razy półtora. No i tyle. Tak więc jeśli chcecie wiedzieć, co musicie zrobić, no to już wiecie. Jak dobrze wiecie, mieliśmy zrobić najpierw instalację wodną i wylewki. Cześć misiu.
Pilnujesz? Bardzo dobrze. Natomiast przyjdą tynkarze, więc trzeba będzie nasze rury jakoś zabezpieczyć. Nie możemy zostawić tych rur od kanalizacji, żeby je zatynkowali, bo tu muszą później dojść jeszcze rurki od zimnej, ciepłej wody i od cyrkulacji. Dlatego, idąc za radą pana Krzysztofa z Remont for You, żeśmy wyciągnęli wszystkie rury, które mają być w ścianie. One są tam złożone i opisane, żeby potem nie mieć problemu z dopasowaniem. I wstawiony został styropian. Po tynkach to zostanie wydubane ładnie i cała instalacja będzie miała miejsce, żeby wjechała. Tak więc tak to żeśmy sobie tutaj wykonali. No majster już pomontował te e, uchwyty na...
Ale nie wszędzie.
Ale nie wszędzie na szczęście. Także no, jakoś daliśmy radę, tak więc tu jesteśmy do, do tego gotowi. No i oczywiście musimy jeszcze przeciągnąć e, internet, znaczy internet, światłowód, bo majster idzie z duchem czasu i w szafie R A G u siebie będzie miał już zainstalowany światłowód.
Światłowód.
Jak mu w przyszłości gmina podłączy, to będzie wtedy śmigał na światłowodzie. No i majster zakupił sobie taki światłowód. Zobaczcie, te światłowody, one są generalnie już e, zarobione z jednej i z drugiej strony, czyli tutaj mamy wtyczkę. Otworzę wam, pokażę. My już te.
Poczekaj, od razu pokażę, co to jest, żeby nie pytali, bo ja się na tym nie znam.
A, no zobaczcie. To jest ogólnie, moi drodzy, zwykły światłowód i światłowód wygląda w ten sposób. To jest taka cienka żyłka, no wygląda jak żyłka do prania i tam idzie, idzie światłowód.
Może nie otwieraj tego.
Pokażę. Idzie światłowód. Natomiast właśnie każdy się boi, że no jak ty to zarobisz, coś tam, coś tam. No i majster kupił y, taki przewód, który jest już z dwóch stron zarobiony i z jednej strony będzie wstawiony albo do, on go chyba kupił bardzo dużo, więc go wyciągnie aż do, do bramy i później tylko chłopaki się z Neti, czy z Orange, czy z co tam tutaj będzie podłączać, się wepną, a tu będzie wciągnięte do szafy rakowej, więc to później zostanie wpięte tam w router, czy tam w co to tam się wpina.
Bramy.
Natomiast żółty ten przewód jest, zobaczcie, taki grubszy, bo to jest przewód w peszlu. I taki najlepiej właśnie, jeśli macie gdzieś wrzucać sobie w jakąś ziemię czy coś, czy gdzieś jakieś przepusty, czy coś to będzie później, wiecie, wrzucane, no to najlepiej zastosować przewód w peszlu, a tak wygląda końcówka od światłowodu zarobiona, <laughs> więc jak montujecie, uważajcie, żeby tego nie powalić, bo później będziecie musieli brać kogoś, który będzie wam specjalnie to później lutował, nie? Także no, taka historia. No i tyle. No i żeby nie było, że tylko pitu pitu, więc jakaś robota też musi się pojawić. Tak więc wszystkie te bruzdy z rurkami trzeba wypełnić. Tak więc zrobiliśmy sobie, to jest akurat zaprawa tynkarska jakaś, cementowa i uzupełniamy. Ogólnie to wam taką anegdotę powiem, że właśnie jak macie tynki gipsowe, to takie coś możecie sobie uzupełnić albo na przykład tynkiem gipsowym, albo właśnie zaprawą. E, natomiast nie ma to większego chyba znaczenia, bo i tak tynkarze przed rozpoczęciem tynkowania e, tym tynkiem gipsowym, to i tak robią pierwszą warstwę z takiego gruntu, to jest chyba beton kontakt albo coś na, na takim, takiej zasadzie. Tak więc tu nie ma znaczenia, czy to będzie tynk cementowy, czy to będzie tynk gipsowy, bo i tak potem to będą wszystko gruntować takim szczepnym. Natomiast jak robicie tynki cementowo-wapienne, to lepiej takie coś wykonywać na zaprawach cementowych, bo raz majster u Jarosława też łatał takie dziury i tam żeśmy to właśnie było zrobione na chyba M P ku i później pan tynkarz powiedział, że spoko, ale misie kolorowe, musicie to jeszcze zapaćkać właśnie jakimś gruntem szczepnym, żeby nie było jakichś niespodzianek. Tak więc no taka historia, taka anegdota dla was, jakbyście chcieli właśnie w takich sytuacjach, nie wiedzielibyście, jaki materiał wybrać. No i tak, widzicie, że jest to zapaćkane. O. Tam wiecie, no jakoś mega wyrównywać tego nie trzeba, no bo przecież oni to i tak będą tynkować. Ważne, żeby nie było takich jop. O, tam już jest to wyrobione. Tak więc tu i jeszcze przewody elektryczne. Majster dzień wcześniej zrobił tak zwany szpryc. Czym ty żeś to obrzygał?
Tam, to tak.
No.
Skropiłem z pędzla jak ksiądz w kościele.
Żeby, żeby się trzymało. No i tyle. I kolejne pomieszczenie, kolejne przewody. Zobaczcie, jak majster pięknie, ach, jak rasowy tynkosz. Ręcznie byśmy tam, kurde, zrobili, a nie tam maszynowo. A, no i taka mała aktualizacja, bo już się wyjaśniło w końcu, cóż, cóż to za tynk się tutaj e, pojawi. Mianowicie pojawi się jednak cementowo-wapienny tynk, bo chłopaki ponoć wykonują i tak, i tak. Ale to, co mówiłem wcześniej, się potwierdziło. Tynk gipsowy jest po prostu e, tańszy. Szybciej go się wykonuje, e, dlatego chyba z pięć złotych powiedzmy tak średnio z metra jest po prostu taniej. No dlatego też na większości chyba deweloperek te tynki gipsowe się e, pojawiają.
A masz. No i tyle. Musimy sobie tutaj to zapaćkać. Pewnie to na dwa razy trzeba będzie zrobić, bo to wiecie, gruba warstwa, to się będzie wszystko ciągnąć. E, tak więc tą sznytę, tą sznytę tam na górze. Natomiast jeszcze elektryka jest w powijakach. Tak więc jeszcze musi być przeciągnięty potencjalnie przewód na przyszłościową fotowoltaikę do góry. Znaczy nie, nie przewód, tylko majster peszel jakiś tam przeciągnie. E, no i tu nie ma jeszcze włącznika schodowego na światło do góry, tak więc no to nie zostało jeszcze <clears throat> wykonane. Ale chłopaki mają ponoć, panowie tynkarze, przepraszam, bo ktoś się może bulwersować, że my na wszystkich chłopaki mówimy, a może tam będą dziewczyny, więc powiem ekipa ma robić te tynki około dwóch tygodni. Tak więc e, tak to wyglądało. <laughs> Już poszła fama, że kanał internetowy e, jest na YouTubie prowadzony. Panowie ponoć kojarzą, powiedzieli, że się postarają. <laughs> Więc trzymamy e, za słowo. No i my już w zasadzie jesteśmy gotowi. Jak możecie zauważyć, przewody zostały zaślepione. No trochę skrzynka dostała, ale nie bardzo. Najważniejsze, że nie ma aparatów, bo wiecie, że jak aparaty są, to wtedy za, trzeba to zabezpieczać, bo aparaty nie lubią brudu i kurzu, tak więc no lepiej, żeby po prostu te aparaty wszystkie, kurde, były pozabezpieczone. No to prądu nie ma, także wiecie. Nie ma się co martwić, nie? E, I teraz tak, zobaczcie, światłowodzik jest tutaj puszczony ostatnim peszlem, dlatego mówię, dobrze właśnie sobie siedemdziesiątki, jakieś piątki, czy jakieś tego typu większe peszle zrobić. No i dzięki temu, że ten peszel jest w otulinie, czyli w, w swoim, znaczy światłowód jest w peszlu, dzięki temu nie boimy się, że przy montażu do ściany je jakoś uszkodzimy. Tu jest dane z naddatkiem i zawinięte tam, tam do góry. Zobaczcie, tu od razu firma pomyślała o tym, żeby to przepuścić, więc jest zaciągnięta na końcówkę taka siatka i tam jest podklejona do naszego peszla, dzięki czemu ciągniemy tylko i wyłącznie za tą siatkę i nie zrywamy tego. Tak więc, a ktoś to wymyślił, a majster będzie miał światłowód. Bez światłowodu, bo jeszcze tutaj chyba nie podciągają w tym, ale tak to jest przygotowane, tak więc no zobaczcie, że jest mniej więcej opracowane tak jak być powinno. I generalnie co? Pozostaje w zasadzie chyba czekać tylko na tynkarzy. Tak więc zobaczymy, jak tynkarze się... <laughs> Są tynkarze? <laughs> Jak tynkarze się spiszą. Tak czy siak, prawdopodobnie no, widzicie teraz, jak wyglądają te mury teraz. No a zobaczymy już za dwa tygodnie, jak będzie po robocie. W tych tynkach cementowo-wapiennych mają być ponoć robione z worka, czyli nie będzie tak jak zazwyczaj, że cement jest kupowany, piasek i na miejscu jest zrobiona mieszanka, tylko po prostu będzie wszystko szło z wora. Ocenimy, zobaczymy i tyle. Trzymajcie kciuki, żeby wszystko dobrze poszło.